I witam Was w drugiej części. Może nie tyle co nagrywanej zaraz po poprzedniej, ale no mniej więcej dzień po. Dzisiaj w dniu, kiedy to nagrywam, mamy 7 grudnia, <clears throat> godzinę 8:03. Moi drodzy, w poprzedni materiał zakończyłem rozróżnieniem tego, jak ja oddzielam DLC od dodatku i jak tak naprawdę powinno się to wszystko oddzielać, a nie wrzucać wszystkiego do jednego worka. A mianowicie w dodatku do Call of Duty Modern Warfare 2 musiało być cięcie, pamiętajcie, w dodatku do Modern Warfare 2, a nie do Call of Duty Modern Warfare 2, żeby było jasne. <laughs> Pamiętajcie, chodzi mi o Modern Warfare 2, a nie Modern Warfare 2. No, tak więc mamy nadzieję, że wszystko jest jasne i klarowne. Pamiętajcie, mówię o Modern Warfare 2, a nie o Modern Warfare 2. <laughs> Dobra, koniec tego śmieszkowania. Mamy otrzymać niejako, to są podobno plotki tylko i ma to być historia Ghosta. Historia tak naprawdę jednego z głównych bohaterów z Call of Duty Modern Warfare 2, a nie Modern Warfare 2, żeby było jasność. Ma to być dodatek teoretycznie na około 4 do 5 godzin. Podobno ma to być tylko i wyłącznie jakaś forma kampanii, ale prawdopodobnie, ja tak uważam, nie mówię, że faktycznie tak będzie, ale może to być w jakiś, może nie tyle co pokrętny, ale jednak mimo wszystko sposób zaprezentowania historii naszego ducha, jak powiedziałem, jednego tak naprawdę z głównych bohaterów gry, który obok tak naprawdę pułkownika Alejandro Vargasa, obok Philipa Gravesa, Johnny'ego McTavisha i Johna Price'a oraz tam paru innych osób, ale to później. Ma być właśnie opowiedziana historia tego głównego bohatera, ale z perspektywy prawdopodobnie jakiej przełożenia komiksu na grę.
Czy też opowiedzenia historii komiksu na grę. O co dokładnie chodzi i pewnie część z Was ma teraz pytanie, jakiego kurwa komiksu? Moi drodzy, otóż Ghost nie bez przyczyny nosi maskę, nie bez przyczyny zasłania swoją twarz, ponieważ tak naprawdę tutaj będzie olbrzymi spoiler, chociaż może też i nie, w zależności od do tego, do kogo to w ogóle trafi ten materiał, na temat tego, jak Ghost właśnie stał się porucznikiem i niejako dowódcą grupy uderzeniowej 141. Przepraszam, nie będę wymawiał Task Force, gdyż no po prostu dla mnie to brzmi debilnie. Task Force 141 czy One for One. No przepraszam bardzo, grupa uderzeniowa 141 dla mnie brzmi o wiele bardziej poważnie niż jakiś kurwa Task Force. Co? Grupa zadaniowa? No przepraszam, brzmi idiotycznie. A więc ma to być historia właśnie naszego Simona Rileya, opowiedziana, czy też poprowadzona właśnie jako dodatek do kampanii fabularnej, czy też jako zupełnie inna historia, jak to w ogóle zaczęło się, dlaczego on nosi maskę. I tutaj spoiler, nosi maskę z tego względu, że jego dom, jak i jego rodzice, z tego co na swój kaleki język angielski się dowiedziałem i przetłumaczyłem, że doszło do jakiegoś pożaru, albo ktoś zapruszył ogień, w efekcie czego doszło do pożaru jego chyba bodajże albo bloku, albo mieszkania, coś takiego. Wskutek czego Simon po traumie przeżytej z tym pożarem i tutaj też ponownie mój kaleki język angielski wchodzi do akcji, że albo jego rodzice zmarli, albo zostali zabici, albo odnieśli bardzo poważne obrażenia od ognia. To wryło się w pamięć Simona i żeby ukryć tą całą Te obrażenia na twarzy przede wszystkim, zaczął nosić maskę, zaczął przypominać ducha, zamalować, żeby ukryć w ogóle tę całą twarz, która tak naprawdę non-stop nosi obrażenia od tego ognia, od tego wydarzenia. Na początku malował się, żeby przypominać jak najbardziej ducha, później zaczął nosić maskę i tak dalej. Prawdopodobnie to będzie opowiedziane ma być opowiedziane właśnie w dodatku, ale czy tak faktycznie będzie? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale może faktycznie tak będzie, chociaż z drugiej strony no może by to też niejako zniszczyło historię, może nie tyle co historię, ale tą całą aurę tajemniczości wokół Ghosta, bo tak naprawdę poza tym, że my jako gracze nie znamy jego twarzy, czy też niejako znamy jego twarz, no powiem wam szczerze, ja do końca nie jestem przekonany, czy ta twarz, która została nam ujawniona, czy też wykryta, albo znaleziona w tych plikach gry, to jest faktycznie jego twarz. Równie dobrze to może być totalnie losowy typ, może to być totalnie losowa osoba, losowa postać, to nawet to może być zupełnie inny operator. I nie do końca wierzę w to, że faktycznie ta twarz to jest Ghost. Ja osobiście uważam, że to może być ktoś zupełnie inny, ale niejako powiązany właśnie z komiksem o Ghostie. Ten komiks, z tego co mi wiadomo, jest dostępny tylko i wyłącznie w języku angielskim. Gdzieś tam na internecie jakiś czas temu znalazłem, szukałem informacji, nagle wyskoczył mi właśnie komiks. Z ciekawości stwierdziłem, a wejdę, zobaczę komiks Ghost, what the fuck. Klikam, wchodzę, tak wiecie, zacząłem czytać, ile mi to mniej więcej zajęło, jakieś pół godziny mnie czytania, bo się zacząłem tak, a twierdzę, zobaczę, może poczytam, ewentualnie sprawdzę coś innego. Tak się w to wciągnąłem, że pół godziny mi zleciało. I muszę powiedzieć, że nie wiem, czy bym chciał historię Ghosta jako dodatek. Osobiście wolałbym Coś innego. Osobiście, ale nie mam jeszcze pojęcia, co bym w ogóle chciał, tylko no to jest właśnie niejaka plotka, że postać Ghosta ma otrzymać swój własny dodatek. Tylko pamiętajcie, Ghost z Modern Warfare 2 to nie jest ten sam Ghost znany z Modern Warfare 2. To są dwie zupełnie różne postacie. Mimo iż nazywają się tak samo, mają takie samo imię, takie samo nazwisko, taką samą ksywę, tudzież pseudonim, jak zwał, tak zwał. Pamiętajcie, to są dwie zupełnie różne osoby. To są dwie różne postacie. Nie można powiedzieć, że Ghost z 2009 to jest ten sam Ghost z 2022. Nie ma takiej opcji. Ghost, który występuje w starej trylogii Modern Warfare, jest zupełnie inną postacią, ma zupełnie inną historię niż Ghost napisany w nowej trylogii Modern Warfare. Osobiście uważam, że dodatkiem, ale czy tak faktycznie będzie, nie wiem. Może być jakaś inna historia, nie wiem, kontynuacja kampanii albo coś, ale pożyjemy, zobaczymy. Może faktycznie to będzie kontynuacja kampanii, a może jeszcze coś innego, a może faktycznie dostaniemy historię Ghosta. Nie wiadomo. I czwarta, ostatnia rzecz. Niejako mają trafić do misji specjalnych tak zwane rajdy. Ktokolwiek grał w Destiny, ten wie, o co chodzi, a jako że ja w Destiny nie grałem, ponieważ nie jest to mój typ gry, zdecydowanie, znaczy się rajdy, może bym porównał to inaczej. Jedyne, do czego mogę te rajdy odnieść, do czego mogę te porównać, to jest tak naprawdę, może to będzie złe określenie, ale te całe rajdy po zaopatrzenie i tak dalej w strefie mroku z The Division 1 i 2. I do tego tak naprawdę mogę się niejako odnieść. Ale poza tym ciężko mi w ogóle do czegoś innego porównać, tak? Nie powiem tak. Niewiele, może nie niewiele, ale nie oczekuję nic od tych rajdów. Nie mam pojęcia, co to w ogóle będzie. Okej, będą, to będą. Kurwa, się zobaczy i tyle. Czy tak faktycznie zobaczymy, na czym w ogóle te rajdy będą polegać.
W jakich misjach specjalnych będą się pojawiać, czy to będzie ogólnie we wszystkich misjach, czy tylko na razie w jednej. Cholera wie. Powiem szczerze, ani mnie to ziębi, ani mnie to grzeje. Mam na to po prostu wywalone. Chociaż ostatnio słuchając materiałów, które miałem do nadrobienia, dość sporo grałem właśnie w Modern Warfare 2. Powiem wam szczerze, że jedyna przyjemność, która idzie z obcowania z tym tytułem, jeśli chodzi o tryb wieloosobowy, to tak naprawdę jest puszczenie sobie czegoś w tle i granie. I mówię to totalnie serio, niezależnie od tego, czy byście słuchali jakiegoś podcastu. Wszystko jedno jakiego podcastu, albo muzyki, czy nie wiem, jakichś informacji, czy nie wiem, chociażby takiego filmu jak teraz. Polecam. Jeżeli nie lubicie multika, ale nie wiem, chcecie tam sobie sprawdzić pewne rzeczy. Polecam. Naprawdę polecam i u mnie się to sprawdziło i sprawdza cały czas. Odpalcie sobie grę, odpalcie sobie, nie wiem, coś, żeby w tle leciało, nie wiem, na przykład radio albo coś i zobaczycie, że i skupcie się na tym, czego słuchacie. I uwierzcie mi, że będzie wam się grało po prostu przyjemniej. Będziecie grać tutaj. Tak naprawdę wystarczy, że skupicie się tylko i wyłącznie na tym, że biegacie, strzelacie, coś się tam chowacie i tak dalej, ale całą uwagę macie skierowaną w zupełnie inną stronę, bo słuchacie jakiegoś materiału, tak jak no na przykład ja, filmów The Gaming Revolution albo Wojciecha Cejrowskiego, czy Yahoo Gaming, albo Irytujące Historie, Historia bez cenzury i tak dalej. To są tego typu kanały, które nie trzeba do końca oglądać. Wystarczy, że puści się je gdzieś w tle i można robić parę innych rzeczy. I powiem wam, że to działa. Uwierzcie mi, naprawdę to działa. Tak, słowem dygresji tylko. No, to tyle. Część druga o wiele krótsza. No i w sumie dobrze. Cóż, mam tu więcej do dodania w tym materiale. Nic tak naprawdę. Tyle. Dzięki serdeczne za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. A dzisiaj powiedziałem wam w ogóle, który u mnie jest chyba 7 grudnia, nie? Czwartek. Nie, środa. Tfu. Nie, dobrze. Czwartek. Albo środa. Nie, środa 7 grudnia. <laughs> No, tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej.